Cześć, cześć, siemano. Jedziemy wszyscy razem. O, was trochę na filmie. Kolega kierowca, kolega nie kierowca. Dobra, słuchajcie, jedziemy. Jedziemy połowić, zobaczymy, co wyjdzie, jak wyjdzie. No, pogodę mamy fajną, chociaż w nocy duży mróz, 8 stopni było. Teraz coraz cieplej. Słoneczko już fajnie grzeje, więc może coś się uda. Ostatnio woda się otworzyła, więc jesteśmy pełni nadziei. Zobaczymy, jak wyjdzie. Patryk, dopowiedz coś.
Nie jestem przygotowany. <laughs>
Whoa, whoa, oh, I don't wanna take you home with me.
No, jesteśmy na rybach. O, dzisiaj znowu ta sama duża rzeka z chłopakami. Jest Marcin, Przemek. Jestem ja. No jest trochę cieplej. Także mamy nadzieję na jakieś tam kontakty z rybą. No, Marcin z Przemkiem byli z 2 tygodnie temu na tej rzece, to Przemek bardzo fajnie połapał. Także liczymy na to, że się zrobiło cieplej, to i tej ryby będzie trochę więcej. Zobaczymy. Jak coś, to postaramy się wszystko nagrać i gdzieś tam pokazać. Mam nadzieję, że w końcu jakaś ryba na filmie będzie. Do zobaczenia.
Mamy tutaj taki trochę polny odcinek rzeki, ale zobaczcie, jak fajnie to wszystko wygląda. Ile zakrętów, dołków, rozlewisk. Przepięknie. Widzieliście to, jak się rzucił pstrąg? Niesamowite. Pod tym nasypem tam gdzieś. Miałem fajne wyjście z wody. No już obrzucałem całą miejscówkę dokładnie, ale nie powtórzył. Przemek, co robisz?
Wyciągam z zaczepu przynętę.
<laughs>
Ale zawsze mieć trzeba kamień ze sobą.
<laughs> Czemu nosisz kamienie w kieszeni?
Bo dopiero go złowiłem. <laughs> I tak sobie pomyślałem, ale fajnie kamień złowiłem.
A co za przynęta?
Ten Arci.
Ten nowy?
No.
O.
Fajnie chodzi.
Będzie coś z tego?
Nie wiem. O, chyba będzie.
No ty to jesteś gość!
Tada!
<laughs>
Tada!
Tak jest.
Tylko kamień straciłem.
No trudno.
No.
Lepiej kamień jak Kennard.
Ale taki fajny kamień był.
<laughs> I co, za pomocą kawałka linki i karabinczyka można sobie poradzić.
Dokładnie. No i kołka z ogrodzenia.
Trzeba chcieć, trzeba chcieć.
I kołek z ogrodzenia musi być.
<laughs> Super. Korzystając z okazji, to pokażę wam, jak się przygotowałem na dzisiejszy wypad, żeby nie zabrakło prądu. <laughs> Przemek łowi. To tak, w torbę wrzuciłem ładowarkę na 3 baterie. Ładowarka wpięta jest do powerbanka 20 000 mAh. No i taki, myślę, zestaw w pełności wystarczy, żeby na bieżąco gdzieś tam naładowane baterie wyciągać i wpinać do GoPro. Poza tym się jest w miarę ciepło i te baterie na trochę więcej starczają.
O kurwa. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie? Nie. Żebyś ty nie wpadł.
I don't wanna take you home with me.